Co to ma być?
Aparat. Zoom dwustukrotny, 1000 megapikseli, matryca 1,5 na 1,5 metra, autowyzwalacz.
Misiu. Misiu.
Autowyzwalacz można ustawić od 1 sekundy do 2 lat.
Misiu.
Ale on ma jeszcze dołączony pasek na rękę.
Misiu.
I kółeczka.
I chcesz to wozić ze sobą? Przecież to jest wielkie i ciężkie.
Dokupię specjalny futerał z paskami do noszenia, jak plecak. No i ma nawet specjalną kieszeń na inne bagaże. No i takie specjalne uchwyty ma z drugiej strony dla kogoś, kto pomaga go nieść. No,
O nie, nie będę tego nosić, nawet pomagać.
jak zobaczysz, jakie zdjęcia to robi, to zmienisz zdanie.
No ale to nie ma nawet obiektywu, jak to robi zdjęcia? O, gdzie twój aparat?
Zwróciłem.
Czemu?
A nie robił filmów.